Jeżeli nie ma, to zapraszam pana posła Janusz Korwin-Mikke, Janusza Korwin-Mikke z Konfederacji.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Konfederacja się wstrzyma od głosu w tej sprawie, bo z jednej strony obniżka podatków jest przez nas zawsze mile widziana, z drugiej strony obniżka szczególna powoduje złą alokację, ponieważ ludzie robią coś, czego by przy normalnym rachunku ekonomicznym nie zrobili.
Tak jest.
Z czego wynika, że źle ulokują swoje pieniądze. Pieniądze i chcę przypomnieć, chcę przypomnieć, że takie drogie samochody, drogie samochody, tu słusznie zauważył kolega z lewicy, z lewicy, to są samochody z reguły Tesli, Tesli i, czy, jak, czy jakieś inne i nie widzę powodu, nie widzę powodu, żebyśmy do tego dopłacali. Chcę przypomnieć, że jak Wielka Brytania za rządów socjalistów, takich samych jak PiS, prawda, była pogrążona w kryzysie, to jednocześnie po ulicach, po ulicach Londynu jeździły niesłychanie drogie samochody, ponieważ państwo dopłacało do inwestycji. Otóż państwo nie powinno do niczego dopłacać i dziękuję państwu za uwagę. Kolega, kolega Dobromir Sośnierz tutaj będzie kontynuował. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie, panie pośle.